Tu nie ma wielkich pieniędzy, nie ma kontraktów wartych miliony, tu nie ma sztabów medycznych, diet rozpisanych co do grama. Są za to zwykli ludzie, którzy po całym dniu pracy wybierają jeszcze jeden wysiłek. To ich codzienność, setki godzin spędzonych na murawie, zabranych rodzinie, domowi, odpoczynkowi. Tu nikt nie pyta, czy boli, bo boli zawsze, a mimo to oni wracają. Mimo zmęczenia, mimo tego, że czasem organizm mówi dość, zakładają korki, wychodzą na boisko i zostawiają coś więcej niż pot i siły. Zostawiają kawałek siebie, bo tutaj piłka nożna to coś więcej niż gra. To przyjaźnie, które przetrwają lata, to wspólnota, która zaczyna się w szatni, to pasja, która kosztuje wiele, ale daje jeszcze więcej. Każdy trening po pracy, każda deszczowa niedziela, każda bramka w ostatniej minucie to momenty, których nie da się zapomnieć. To nie jest opowieść o tabelach i wynikach, to historia dumy, tożsamości i ludzi, którzy grają sercem. To jest KS Długołęka, to jest Prawdziwa Piłka. Serial dokumentalny o tych, którzy oddają futbolowi serce i kawałek swojego życia.